Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie po świętach. Zgodnie z obietnicą zapraszam Was do pieczenia ciasta poświątecznego, bardzo dietetycznego, bez cukru. Ciasto oparte na mące zrobionej z płatków owsianych. Na tę porcję ciasta dzisiejszą zużyjemy szklankę płatków owsianych. Płatki owsiane mamy w trzech wersjach i to nie jest tylko nazwa, ale każda coś oznacza, jeśli chodzi o y, skład czy, czy sposób przygotowania tych płatków. Mamy płatki błyskawiczne. Te są, co prawda, bardzo szybkie w przygotowaniu. Wystarczy je zelać gorącą wodą i już są gotowe. Ale są najmniej wskazane. Najlepsze są płatki zwykłe. To jest tylko ziarno owsa, bez łusek, zgniecione. Potem mamy płatki górskie. To ziarno jest przedtem troszkę rozdrobnione, ale one się właściwie niczym nie różnią od płatków zwykłych, więc wybieramy albo zwykłe, albo górskie, najmniej przetworzone. Płatki owsiane, z których będziemy dzisiaj robić mąkę, są zdrowe pod każdą postacią. Można je jeść na surowo z jogurtem, można zalać mlekiem. Mają wszystkie potrzebne substancje, białko, dużo błonnika, witaminy B, E, pierwiastki selen, wapń, magnes, cynk, a poza tym są wskazane dla osób, które chcą zadbać o właściwą dietę, ponieważ zawierają taką substancję, która składa się na błonnik, beta-glukan i ta substancja jest trawialną częścią błonnika, która bardzo dobrze wpływa na nasze trawienie. Dzięki temu możemy mniej zjeść, a będziemy nasyceni, nie będziemy czuli głodu. Z tych naszych płatków przygotowujemy mąkę, dlatego teraz wsypałem je do takiego miksera. Taka rada, nie używajmy mikserów plastikowych, takich tych malakserów, dołączonych na przykład do tego typu urządzeń. Bo niestety sam się tego nauczyłem na własnym błędzie, zniszczyłem sobie takie urządzenie. Okazało się, że nożyk działa bardzo dobrze, mąka powstała, natomiast zatarł się ten plastik i cały ten czpień razem z nożykiem wtopił się w ten nożyk, i to wszystko się oderwało od dna. Zniszczyłem takie urządzenie, więc musi być solidny, taki jakiś stary mikser, taki dzbanowy. Robimy z niego mąkę. Będą jakieś drobinki niezwykłych płatków owsianych, gdzie kompletnie nie przyjmujmy, bo do ciasta można i tak dodać potem bagalię, więc takie kawałki płatków nawet są zdrowe. To ciasto zawsze wychodzi, także nie musimy się z martwić, że coś się nie uda, jeśli dodamy dobre proporcje składników. Płatki owsiane, jedna szklanka, mąka z płatków owsianych. Używamy jogurtu greckiego. takiego Gęstego. i na szklankę płatków owsianych dajemy taką samą ilość jogurtu greckiego. Zamieszamy sobie troszkę. Powiedzmy szklanka tego jogurtu. Jeszcze mamy wypróbowane, teraz musimy połączyć płatki owsiane z jogurtem. Po prostu robimy ciasto z płatwy owsianych jogurtu. Całą tą zawartość wsypujemy do miski. Dodajemy pół łyżeczki proszku do pieczenia i bakalnie. Zaraz powiem, jakie to będą bakalie. Teraz to wszystko mieszamy. To się ładnie wymiesza, ponieważ jogurtu nie jest ani za dużo, ani za mało. A jeszcze dodamy jajko, które również troszkę zmniejszy nam gęstość tej, tej masy. Wszystko się dobrze połączy. Akurat ta mąka jest świetnie zmielona. Widzę, że, że ani za grubo, ani za Drobno. My w życiu naszym musimy dbać o równowagę pomiędzy sezon, a korzystaniem jednak z jakichś przyjemności. I myślę, że takie ciasto poświąteczne, na niedzielę czy na wolne popołudnie, jest jedną z tych dozwolonych przyjemności, które noszą w nasze życie radość. Święty Tomasz Akwinu powiedział, że. W naszym życiu yy, najlepszym lekarstwem, najprostszym, pierwszym lekarstwem na smutek jest dostarczenie sobie drobnej przyjemności. Na przykład, o dobrej ciepłej kąpieli albo spożyciu czegoś dobrego. Yy, ciasto bez cukru. Natomiast lekki, yy, słodki smak noszą dodatki. Ja używam bardzo zdrowej. Yy, takiej zdrowy, zdrowych bakali w postaci żurawiny. Więc sypujemy żurawinę i trochę rodzynek. Można również dodać orzechów, ale myślę, że te, te, akurat takie bakalie mam sprawdzone. To się znakomicie sprawdzają w tym cieście. I okaże się, że to ciasto, jak Państwo będą kosztować, wcale nie jest bez smaku. Właśnie dzięki tej żurawinie, która w czasie pieczenia. Jeszcze troszkę głośniej cukru to ciasto y, okaże się całkiem przyjemne. W smaku i, i y, udział słodkiego jest bardzo zrównoważony. Tak, teraz przygotowujemy jajko. Y, jajko ogrzane, bo żeby się dobrze połączyło z tą masą. Y, przygotowujemy, przygotujemy je tak na biszko, czyli z, z dodatkiem ciepłej wody. Całe jajko wbijamy do naczynia, w którym będziemy miksować. Żeby się dobrze zmiksowało, dodamy dwie łyżki ciepłej wody przetopionej. Wtedy się robi doprzapiana. Ich że na jedno jajko, to jest dostatecznie ubite. razu przygotowaną taką gorącą wodę, żeby nie zasła ta bitówka. I łączymy teraz przygotowaną pianę z jajka, z jogurtem, mąką, owsianą i bakaliami. Mieszamy teraz to wszystko, żeby się dobrze połączyło. Widzimy, że jajko w ten sposób ubite całkiem inaczej łączy się. Z pozostałą masą byśmy włożyli tylko na tak prosto te skorupki. Ciasto jest potrawą biblijną. W Piśmie Świętym bardzo często placki, chreby, ale też ciasta odegrały ważną rolę w historii zbawienia. Tylko przypomnę pierwszą księgę Samuela, rozdział 25. Dawid ze swoimi ludźmi dociera do Nabala. Nabal to jest jeden z najbogatszych mieszkańców, mieszka na Karmelu, ma potężne trzody, potężne yy, zboża, łany upraw. Jest bardzo bogatym człowiekiem i Dawid, gdy go w dobrej wierze o pomoc, zamiast pomocy spotyka się z jego wrogością. Postanawia się zemścić. Jeden ze sług Nabala informuje o tym Abigaj, żonę tego niecnego człowieka, która określa swojego męża... Jako strasznego nic konia. jest bardzo dobrą, ale też mądrą kobietą i postanawia uratować sytuację, ponieważ gdyby Dawid zrealizował swoją zemstę, zniszczyłby całą jej rodzinę. Zaraz do tej historii wrócimy. Wykładamy taką foremkę na taką ilość ciasta, mniej więcej taka forma będzie dobra. Zawsze wykładam papierem, żeby ciasto nie przebarło do foremki. I w ten sposób teraz napełniamy formę ciastem. Tak, żeby Uważamy, żeby te ścianki były czyste, żeby nie zgudzić papieru, ponieważ to potem wszystko się będzie przypadać. Piekarnik już jest nagrzewany do temperatury 180 stopni Celsjusza. Ciasto z rodzynkami, z bakaliami już jest w formie. Jest bardzo dobra konsystencja widzę na razie jest, niesłodkie, ale zobaczmy, jest już nie ale zobaczymy jest później w smaku kiedy się upieczę rozprowadzamy to ciasto w foremce. dzięki tej ubitej pianie ono jest, będzie jeszcze rosnąć, te, te powietrze będzie się rozprężać i potem zastygnie a i tak przygotowane ciasto Jeszcze wspomożemy się drugą łączyczką, żeby dokładnie wszystko wybrać. Myślę, że każdy, każdy kto pieczy ma ten problem, żeby potem nie zostało nic na sztućcach, na jakichś tych, y, naczy, innych naczyniach. Ja, jeszcze sobie tak. I wkładamy do piekarnika. Na mniej więcej 40 minut, ale musimy to obserwować, jak się będzie cały ciasto w A my wróćmy do historii Abigail. Otóż Abigail dowiaduje się o tym, że Dawid poprzez zemstę, jeden ze sług, który okazał się mądrzejszy od swojego pana, informuje o tym jego żonę. Abigail postanawia udać się do Dawida, ale żeby przejednać Dawida, a wie, że Dawid ma z sobą całe wojsko, całą swoją drużynę, bierze mnóstwo dobrych rzeczy do jedzenia, rodzynki, inne dobre rzeczy, ale, nie, ale również, jak mówi Stary Testament, 200 ciast figowych. I to ciasto figowe widocznie musiało być rzeczywiście udane, Skoro historia kończy się tym, że Dawid odstępuje od planu zemsty, do 10 dni umiera Nabal i z niczyjej ręki, po prostu śmierć następuje w sposób naturalny, zostaje porażony jakąś chorobą i umiera. Takie widocznie były plany pana Boga, a Abigail staje się żoną króla Dawida. A więc widzimy, że ciasto może odegrać. Znaczącą rolę w ludzkich historiach, nawet w historii zbawienia. Pięknie się robi, mm, jak pachnie, niesamowicie, ale jeszcze, jeszcze się przybiera do patyczka. Jeszcze, jeszcze troszeczkę brakuje, żeby było pieczone. Sprawdzimy, czy ciasto już jest wypieczone. Metoda do suchego patyczka. Uważamy bardzo, żeby się nie sparzyć. To jest 180 stopni jednak. To ciężko się wbijać za daleko domaczkę. Dobrze. Tak, jest w sam raz, więc możemy wyłączyć. Tak, to już jesteśmy bezpieczni. I wyciągamy. No, już widzę, że ciasto jest wspaniale pieczone. Tak, w sam raz. Zostawiamy teraz do ostygnięcia. A my zajmiemy się polewą. Polewa będzie bardzo prosta, bo z czarnej, gorzkiej czekolady. Mam akurat czekoladę 85%, także bardzo mocna i gorzka, i zdrowa. Do zrobienia polewy wykorzystamy takie urządzenie, naczynie, które sprawi, że to się dobrze rozpuści. Otóż w rondelku mamy niewielką ilość. Gotującej się wody, którą tak leciutko stale podgrzewamy, i do tego na rondelek kładziemy miseczkę. W ogóle polecam takie miski, one są bardzo praktyczne. Można je niedrogo kupić, a w kuchni mogą znaleźć wszechstronne zastosowanie. I może, tak, niecałą tabliczkę czekolady na taką ilość ciasta rozpuścimy w tym naczyniu. Możemy to spokojnie zostawić, ponieważ dzięki temu, że to jest ogrzewane na parze, nie ma możliwości, by czekolada się przypaliła. Czy? to Oj, no muszę dołożyć. Bo operator oczywiście nie wytrzymał. Widzimy, ledwo czekolada dotknęła dna, już się zaczęła rozpuszczać. Będziemy to lekko mieszać. Nie trzeba dodawać żadnych innych składników. Przepis na ciasto. W ogóle gotując korzystamy z różnych przepisów. Tak sobie kiedyś pomyślałem, że w domu mamy wszystkie składniki. Są w spiżarce, są w kredensie, ale bez przepisu te składniki nic nie znaczą. Podobnie jest z naszym życiem. My w życiu bardzo często zastanawiamy się, czego nam potrzeba do szczęścia. Okazuje się, że wszystkie rzeczy, osoby, zdarzenia, relacje, które są potrzebne, byśmy byli szczęśliwi, są, są już w naszym życiu. Trzeba mieć tylko przepis, jak z nich skorzystać. I w Piśmie Świętym znajdziemy przepis na udane życie. A więc y, ślepym zaułkiem jest poszukiwanie nowości, czegoś nowego, czegoś szczególnego, czekanie na szczęśliwy dzień, na jakiś dobry traw, na fart w życiu, to wszystko już jest obecne. Tylko skorzystajmy z przepisu, jak z tego wszystkiego korzystać. Ja zapewniam wszystkich, że ten przepis naprawdę się sprawdza. Słyszymy takie charakterystyczne piszczenie, to para wydobywa się z pomiędzy garnka a tej miseczki nasza polewa już jest prawie gotowa. Jeszcze są kawałki nieroztopionej czekolady. Jak zwykle, hmm, no wszystko bardzo pięknie pachnie i wygląda. Dobra. Ciasto wyłożymy sobie już z formy dzięki temu papierowi, papierowi do pieczenia. Ciasto możemy wyjąć całe. Widzimy, że nie przywarło do formy. Zresztą do papieru, do papieru również nie przewarło. Wspaniale można je podnieść. Te papiery do pieczenia są bardzo, bardzo praktyczne i bardzo, bardzo pięknie wygląda. Jest w sam raz upieczone. Kiedy będziemy nakładać po również nie zbudzimy naczynia, a papier potem możemy rzucić, albo na tym papierze kroić to ciasto. Jeszcze troszeczkę, żeby polewa była rzadka. Polewę nanosimy na ciasto i potem zostawiamy. Ona momentalnie, momentan, momentalnie stężeje. O, już jest sam raz. Jest taka lejąca się, więc wyłączamy piec Bierzemy sobie tutaj tą naszą polewę, ma taką specjalną szpachelkę, która ułatwia nanoszenie tej polewy, na powierzchnię ciasta. Już widzę, że starczyło mniej tych kosteczek czekolady, można było wykorzystać, bo tam trochę zostanie. Ale jak jesteśmy bardzo oszczędni, a planujemy takie ciasto jeszcze zrobić następnym razem, to możemy zostawić sobie nawet na dnie tego naczynia, potem odgrzać, dosypać najwyżej, dołożyć kosteczek czekolady. O, pięknie zrobione. Ja się nie dziwię, że Abigail udało się przekonać Dawida, żeby nie dokonywał pomsty na jej rodzie. Jak przyniosła 200 takich kawałków ciasta dla Całego wojska króla Dawida, no to był chyba skuteczny argument. Także skończyło się małżeństwem, jak zwykle, przez żołądek do serca. I To jest też zamysł tych naszych programów, żebyśmy przez żołądek, przez nasze oczy, zmysły y, otworzyli nasze serca. Y, zmysły otwieramy na to, co pięknie smakuje i dobrze pachnie, pięknie pachnie, a serca na to, co jest. Pokarmem, który jako jedyny nasyca naszą duszę, a tym pokarmem jest Bóg, Jego Słowo. Tylko On jest w stanie zaspokoić tak naprawdę głód naszych serc. Bardzo, bardzo dziękuję za kolejne spotkanie. Życzę smacznego. Moi drodzy, napiszcie, jak to ciasto Wam wyszło, jak Wam smakowało. Ciasto musi teraz odczekać, żeby wystygła polewa. Ona stężeje. Yy... W smaku to ciasto przypomina dobry keks. Ma taką konsystencję i smak, nie tylko wygląd, dobrego keksu z bakaliami. A keksem nie jest jest o wiele zdrowsze, mniej kaloryczne i wartościowe pod względem odżywczym. Bardzo dziękuję tym, którzy już subskrybowali nasz kanał. Wasze subskrypcje są takim. Znakiem dla nas, że doceniacie naszą pracę, że warto to robić. Bardzo, bardzo za to dziękuję. Dzięki Wam nasze programy rozchodzą się po nie tylko całej naszej ojczyźnie, ale również i za granicą. Dzięki tym właśnie subskryp subskrypcjom, każdy, kto subskrybuje kanał, przyczynia się do tego, że YouTube udostępnia nasze filmy coraz większemu kręgowi zainteresowanych. A ja dzisiaj już dziękuję za kolejne spotkanie. Było mi bardzo miło z Wami się spotkać. Dziękuję i smacznego. Do zobaczenia.